Witam serdecznie na kanale Dwa Grześki Akwariowe. Kolejnym dzisiaj chciałbym może nie mitem, ale takim, można powiedzieć, no dość kontrowersyjnym tematem, jakie jest przewożenie ryb. Przewożenie, transport, różnie można to nazywać. Chodzi głównie o to, jak transportować nasze ryby, tak aby odbyło się to dla nich w bardzo komfortowych warunkach, no i aby nie było strat w tych naszych paczuszkach. Także jednym z takich, można powiedzieć, mitów, gdzie kiedyś nieraz się spotykałem, a to już do, dość dawno temu było, że ryba musi być mocno najedzona, no bo czasem paczka idzie trzy cztery dni i no, ryba musi być najedzona. No nic bardziej mylnego. Nigdy tak nie róbcie. Ryba właśnie musi być przegłodzona. Nie może ona być mocno najedzona. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Ano dlatego, że wydzielone toksyny w takiej małej ilości wody, w jakichś woreczkach tam, czy w różnych pojemnikach jest, rybie zaszkodzi, aniżeli pomoże. Także przed transportem niestety musimy rybę przegłodzić, aby ona po prostu wszystko, co, no jakby to można powiedzieć, ma w żołądku, aby oddała. Oddała, aby już nie miała, aby jak najmniej tych toksyn się nam tam gromadziło. No nie czarujmy się, nie będziemy przewozić trzech, czterech par jakichkolwiek ryb w zbiornikach pięćdziesięcio-sześćdziesięciolitrowych, no bo byśmy zapłacili potężne pieniądze. Przewozimy w bardzo małych ilościach wody i dlatego ta woda musi być jak najdłużej czysta, jak najdłużej pozbawiona właśnie tych toksyn. A zatem musimy ryby takie dwa trzy dni nie karmić w ogóle przed właśnie tą całą, tym pakowaniem i wysłaniem ryb. Ja na ogół unikam, unikam wysyłania ryb, nie lubię wysyłać ryb z tego względu, że to różnie się kończy. Różnie się kończy, nieraz coś sam zaniedbam, nieraz no, przewoźnik może coś zaniedbać. Wiecie, jak są paczki to traktowane u niektórych przewoźników, także ja raczej staram się unikać naprawdę wysyłania ryb. Jeżeli ktoś do mnie chce, to musi się zgłosić osobiście. Ewentualnie jak gdzieś jadę, to mogę wtedy zabrać, bo wiem, że sam osobiście dopilnuję tej przesyłki. No i tak samo Wam radzę, tak samo Wam radzę, jeżeli chcecie mieć zdrowe ryby, jeżeli nie chcecie mieć zaś problemów, jakichś tam nieporozumień między Wami a odbiorcą, radzę po prostu, no jednak osobiście, żeby się ktoś pojawiał u Was. Drugim takim właśnie Najlepszym sposobem, jak już musicie wysłać tą rybkę, no jest zrobienie podmiany. Podmiany wody w akwarium dość znacznej ilości, aby ta woda, którą oczywiście pobierzemy z akwarium, no była jak najczystsza, czyli po podmianie. No ja na ogół bym polecał taką podmianę, no nawet do pięćdziesięciu procent, aby tą rybę przyzwyczaić, że jest w takiej świeżej wodzie. Wówczas śmiało możemy do naszego pojemnika, czy tam woreczka, czy do jakiegoś innego zasobnika właśnie lać tą wodę i tu też dole, dolewamy troszkę wodę, no można powiedzieć tak jak na dwulitrowy taki woreczek, no można tam te dwieście pięćdziesiąt gram świeżej wody jeszcze dorzucić, takiej typowej odstanej wody. I tak właśnie rybę przygotowaną możemy wówczas ją wysyłać. Ja nieraz też bym polecał, bo no nieraz wysyłałem tak samo ryby, podnosiłem temperaturkę, podnosiłem temperaturkę, ale w zbiorniku, w zbiorniku, gdzie te dane ryby były. Czyli na przykład miałem temperaturę dwadzieścia pięć, no dzień wcześniej podłączałem sobie po prostu, jakby podnosiłem na grzałce temperaturę o tam dwa stopnie. dwa stopnie. No to akurat już jest, można powiedzieć, ta wysyłka w chłodniejsze takie dni. Tak wiecie, jak jest po prostu chłodnawo, jesienna pora, bo zimową absolutnie nie wysyłamy ryb, to Wam naprawdę odradzam, odradzam Wam wysyłanie zimą ryb, ale jeżeli jest, mówię, chłodniejsze takie dni jesienne czy, czy późno wiosenne, radzę podnieść tą temperaturę. Oczywiście temperaturę podnosimy nie przed wysłaniem samym, ale mówię dzień, dwa dni przed, aby ta ryba się przy, go, przystosowała do tej temperatury, że jest jednak troszkę cieplej, te dwa trzy stopnie. Wówczas no, unikniemy takiego schłodzenia ostrego i ta woda w ogóle no, będzie mogła tam dłużej, dłużej, o wiele dłużej. Jakim pojemnikami najlepiej są? No, najlepiej są te worki oddychające, ale oprócz tego jeszcze no, dobrze by było mieć pojemniki takie ze styropianu. Nieraz często, gęsto mamy takie pojemniki różnych, po różnych tam takich, można powiedzieć, przedmiotach, które właśnie narażone są na uszkodzenia. Im grubszy styropian, no tym lepiej. Jeżeli nie posiadamy, wystarczy nam po prostu, aby tylko zrobić coś takiego, że no pudło wykładamy styropianem. Proponuję styropian piąteczka i od piąteczki zaczynamy sobie to robić. Spód piątka, boki piątka, góra piątka. Oczywiście worki ustawiamy, dopychając jeszcze sobie gazetkami. Gazetkami. No gazeta jak najbardziej też trochę nam to ciepło izoluje. Są teraz też również są, pamiętajcie, takie rzeczy, które no będą nam utrzymywać temperaturę. Ja nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, ale są to takie jakby kosteczki, które po prostu po podgrzaniu one utrzymują nam jakąś tam temperaturę. Oczywiście nie jest to na wieki, ale zawsze jest właśnie ten już plus, że ta temperatura będzie podtrzymywana. Oczywiście do worków najlepiej by było sprężone powietrze dodać, aby po prostu no, dotlenić tą wodę. Jeżeli nie mamy tego, najlepszym sposobem jest dotlenienie takiego worka no, yy, zwykłą kostką, zwykłą kostką i na brzęczyku. Po prostu wsadzić, nie dmuchać, bo jak wiemy, człowiek w większości wydycha dwutlenek węgla i jest to błędem, jak dmucha się do właśnie worka, gdzie są ryby. Często gęsto możecie zauważyć, jak sprzedawca dmucha do worka, zakręcając go, owijając go gumką. No nie ma nic bardziej właśnie takiego złego, no bo niestety człowiek wydycha dwutlenek węgla, w większości dwutlenek węgla, co rybom nie pomaga, absolutnie nie pomaga. Jeżeli, jeżeli jest to, wiecie, no coś takiego, że będzie to dwadzieścia trzydzieści minut od sklepu, to nie ma tragedii, ale no my raczej nie róbmy tego, jak chcemy gdzieś to dalej wysłać, to raczej dotleńmy sobie to zwykłą kostką. Wystarczy wsadzić po prostu kostkę na wężyku do brzęczyka podłączonego i zawinąć delikatnie i tak, żeby tą wodę dotleniać. Cały czas dotleniać i już w ostateczności, gdzie już wiemy, że kurier czy jakaś osoba po paczkę przyjdzie, już przed samym tym właśnie za-, zakręcamy wszystko, zawijamy, pakujemy elegancko, tak żeby jak najmniej te ryby przebywały w tych workach. To jest taki mój sposób. No, bardzo chętnie bym wysłuchał waszych sposobów, jak najbardziej. Jeżeli będziecie chcieli, to jak najbardziej piszcie w komentarzach, jak wy to widzicie. No, takim sposobem też jest w plastikach. No ale plastiki, jak to wiecie, no, czasem różnie to z nimi bywa. Potrafią być jednak zgniecione, gdzie pęknie z automatu już się woda nam wylewa. Oczywiście worki foliowe również nieraz się właśnie w ten sam sposób, ale no pamiętajcie, że worek jednak pod uderzeniem jakimś tam niewielkim, on się nam odkształci i wróci z powrotem. No wiadomo, no jest bardziej elastyczny, a jednak plastik jest twardszy, a jeszcze słabo gatunkowo plastik to może narobić nam ambarasu. Także polecam właśnie te worki. Za niewielkie pieniądze można kupić worki oddychające, gdzie naprawdę ryby można w komfortowy sposób przewieźć. To wszystko, co dziś chciałem powiedzieć na kanale. Zapraszam do oglądania naszych kolejnych filmików, gdzie będzie nagrywał Masterfish Gregor oczywiście na tym kanale. A cóż, to zobaczymy, dowie-, dowiemy się już w niedługim czasie. Także to wszystko, co chciałem dzisiaj Wam przekazać. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.